No i kochani, tak to można mieszkać. Czemuż by nie. Tak to wygląda wewnątrz. Bardzo przyjemnie, miło, sympatycznie. Pachnie drewnem. Na górze sypialnia. Może być dla dzieci, bo tam jest zbyt wysoko. Tutaj ja, wasz korespondent. Chcecie zobaczyć łazienkę? Proszę bardzo. Tak wygląda łazieneczka. O. Brojlerek z ciepłą wodą. Toaleta. Prysznic. Wszystkie opcje. Barwy z nieba. Że nie jest źle, kochani. Lodóweczka. No i sypialnia. Szafka. Proszę bardzo. Okno jedno i drugie okno. Jest okno na górze i okno tutaj. Wyjściówka. I tu salon. Salon bardzo przyjemny. Bardzo ładnie. O co chodzi? Mamy pilocik. Proszę bardzo. Zobaczymy sobie wiadomości, co tam w Iranie, panie dziejku.
A możecie pani sprawdzić swoje telefony i sprawdzić, jakie zdjęcia wtedy robiłyście, do kogo pisałyście SMS-y, do kogo dzwoniłyście?
Tik tak.
To może nam pomóc sobie coś przypomnieć.
Tik tak.
Ja nie mam nic szczególnego.
No ja też chyba nic nie widzę.
Detektywi.
Ale nie.
Chciał.
Tęskniłam do niego około 18, ale nie odebrał.
Rzeczywiście, bo czekałyśmy na niego z kolacją.
Chciał.
No faktycznie, wrócił wtedy później niż zwykle.
Mówił, że mu się spotkanie z klientem przedłużyło.
Netflix.
A rozmawialiście z jego siostrą?
Anuluj.
Ona coś wie, dlaczego jej facet pobił Damiana?
Rozumiem.
No i generalnie zebraliśmy trochę informacji obciążających pana Damiana.
Marta mówi, czekajcie.
To znaczy?
Zacznijmy od jego byłego wspólnika.
Zobaczymy tylko te wiadomości.
On twierdzi, że pan Damian chciał go zniszczyć, że robił mu czarny PR.
PR.
To jest rozczarowanie dziennikarza Damiana.
O, jest wydarzenie. Proszę bardzo.
Jeśli chodzi o siostrę...
O. Już wiemy, o co.
Grupy.
Ewakuacja 160 Polaków z Izraela.
Informowania państwa i O tym, że zostaliśmy tam sami. Ja, proszę Państwa, zostałem na WhatsAppie przez jedną pracownicę ambasady na pół godziny przed wyjazdem autokaru z Tel Awiwu, że albo wyjadę z kraju, albo już po mnie nikt więcej nie wróci, bo nie są planowane dalsze loty ewakuacyjne.
No widzicie, takie rzeczy. Kuchnia oczywiście elektryczna.
Z kolei samolotem rejsowym z Baku ma jutro nad ranem do kraju wrócić 13 Polaków, którzy przebywali w Iranie.
Bardzo mi się to podoba.
Wśród nich są pracownicy polskiej ambasady w Teheranie. Wiceszefowa resortu dyplomacji, pracownicy ambasady są w drodze do granicy z Azerbejdżanem i powinni zdążyć na lot do Polski.
Bardzo mi się tu podoba.
Zakładamy, że powinni zdążyć na samolot, który wyląduje w Baku o 3 nad ranem, to jest ustalony samolot.
Pozdrawiam serdecznie. Subskrybujcie mój kanał i zobaczycie więcej takich nowości.
Jeśli wszystko pójdzie dobrze, to grupa 13 osób wsiądzie do tego samolotu.
Nie pytajcie, ile to kosztuje, bo kosztuje dość sporo.
Jedna zdecydowała się zostać w Baku.
Ale jeśli bardzo Was interesuje, to napiszcie w komentarzach.
Potwierdzam, że są to obywatele polscy, którzy byli zarejestrowani w systemie obywatelskim i zadeklarowali chęć wyjazdu.
To podyskutujemy.
Natomiast pozostałe osoby to jest część naszego personelu i członkowie rodzin.
No.
Roman Giertych grzmi o sfałszowanych